Odcinku Wojny Invizimali. Trochę czasu minęło od ostatniego odcinka, ale dzisiaj mam dla was iście epicką walkę. Mianowicie bitwę i dwóch istnych legend. A mianowicie Desert Dragona i Uber Jackala. Niestety Desert Dragon jest nieco silniejszy od swojego oponenta, więc użyjemy wektora cuchnący wyziew, żeby wyrównać walkę. Mam nadzieję, że to zadziała. Okej, działa. No więc jedziemy. Walka jest bardzo zacięta. Tak zacięta, że się zaciąłem. Ja muszę ruszyć. Ja sięgnę po następne karty. Nie będzie drugiej walki. Co ja teraz zrobię? Nic nie zrobię, bo nie mogę, bo się zaciąłem. Ciągnij. Dobra. Ryzyk fizyk. Ciągnę. Dobra, jedziemy z następną. Kolejna walka. Będzie to Max Metal Mood kontra Ratten Raptor <clears throat> Colt. W teorii jest to dość nierówna walka, ale wyrównamy ją środowiskiem. Okej, magazyn ekstraktoru. A nie, magazyn energii. No jest różnica. Nie mogę się powstrzymać od wibrowania nim. Dobra, jedziemy z walką. Ciekawe, jaki będzie jej wynik. Dobra, jeszcze znowu zaczynam. What? What, to miało mu zapewnić zwycięstwo, ale jak, no, ale wytłumaczcie mi to, a nie, więc walić to, walić to, walić to, następna walka. <clears throat> Teraz mamy starcie T-Rexa i Ice Dragona na tym samym środowisku, żeby szanse były wyrównane. Dodatkowo też dodam, że karty nie chciały się prawidłowo odczytać przez łączenie, więc teraz jestem na klęczkach, więc możecie nieco inaczej słyszeć, go nie obchodzi, walczymy.
Nigdy nie miałem T-Rexa z mrocznych wyzwań. <clears throat> Dopiero kiedy zacząłem zbierać nową drużynę, udało mi się go zdobyć. Ale nie za bardzo się z nim zżyłem, więc pewnie się wymienię za jakiegoś smoka. W ogóle planuję zabrać wszystkie smoki. O, zobaczcie, co jest T-Rex. Planuję zabrać wszystkie smoki, więc może kiedyś zrobię jakiś wielki turniej smoków. Było to fajny zdecydowanie pomysł. No, na dzień dzisiejszy myślę, że to był dostatecznie epicki odcinek. Dzisiejsza wojna była naprawdę niesamowita, więc widzimy się w następnym odcinku. Pa!